T V Podkarpacie kropka P L.
W Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sanoku odbyła się uroczystość związana z Dniem Świętego Floriana, patrona wszystkich strażaków oraz ze sto czterdziestą piątą rocznicą powstania sanockiej jednostki. Była to idealna okazja do złożenia życzeń, gratulacji, ale również wyrażenia uznania za trud i poświęcenie strażaków w codziennej pracy. Wręczono nagrody, wyróżnienia i awanse. Zapraszamy do obejrzenia przebiegu uroczystości.
W lewo! Zrzut! Spocznij!
Szanowni Państwo,
Panie Brygadierze, dowódca uroczystości kapitan Adamczyk melduje strażaków Kompanii Honorowej z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sanoku na uroczystym apelu z okazji Dnia Strażaka. Rozkaz.
Niech te dzisiejsze odznaczenia, awanse, wyróżnienia i podziękowania będą dla wszystkich bodźcem do dalszej aktywnej pracy na rzecz poprawy bezpieczeństwa pożarowego powiatu sanockiego.
Panie kapitanie, w imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego odznaczam Pana złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Gratuluję wyróżnienia, życzę dalszych sukcesów w pracy zawodowej.
Mam zaszczyt odznaczyć Pana najwyższym wyróżnieniem tego związku, Złotym Krzyżem Zasługi. Mam nadzieję, że na takiej piersi będzie wspaniale się prezentował. Serdecznie dziękuję. Odznaczam Pana Złotym Krzyżem Zasługi. Myślę, że zasługi są tak duże, że mam nadzieję, że kolejne jeszcze Gratuluję. Odznaczam Pana Srebrnym Krzyżem Zasługi. Mam nadzieję, że w takiej kolacji będzie się super prezentował. Gratuluję.
Nasza służba niesie ze sobą wiele trudu, wiele zagrożeń, a jej nadrzędnym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa oraz ratowanie zagrożonego życia i mienia. W tym uroczystym dla nas dniu w imieniu wszystkich strażaków dziękuję za uznanie naszych dotychczasowych działań. Natomiast, natomiast awansowani i odznaczeni pragną złożyć serdeczne podziękowania wszystkim tym, którzy przyczynili się do naszych wyróżnień.
U nas w polityce czasem tak jak i u was, trzeba gasić pożary. My rozumiemy was jak mało kto. Cieszę się z tej wspaniałej historii, którą przedstawił tutaj komendant powiatowy. sto czterdzieści pięć lat. To przynajmniej kilka pokoleń strażaków. To zacne i naprawdę bardzo serdecznie tej wspaniałej tradycji, tej historii, tej komendy, tego wam gratulujemy.
Życzę, aby wasza służba była dla was przyjemna, dała wam satysfakcję z tego, co robicie, gdyż cieszy się ona najwyższym zaufaniem wśród wszystkich służb mundurowych, czego wam zazdrościmy. Święty Florian, wasz patron, niech wam błogosławi, niech was strzeże na co dzień i wyprasza stosowne łaski dla was i dla waszych rodzin. Wszystkiego dobrego.
Chciałem wszystkim moim podwładnym strażakom i druhom ochotnikom z całego powiatu złożyć serdeczne słowa podziękowania. Wspólnie niesiemy pomoc, wspólnie ratujemy. Oby tych wyjazdów było jak najmniej, ale jeżeli jest potrzeba, to po to jesteśmy i ze wszelkich sił i na tyle, na ile będziemy możliwi, zawsze nasze możliwości będą wystarczające na, na potrzeby naszego powiatu i zawsze będziemy nieść pomoc mieszkańcom naszego powiatu.
Ta nieprzewidywalność, która towarzyszy każdemu wyjazdowi. Nie ma takiej samej akcji, nie ma takiego samego wyjazdu. Zawsze jest coś, co może nas zaskoczyć. Zawsze jest coś, co może yy, po prostu spowodować, że ta akcja będzie trudna. Budowa nowych zakładów, yy, rozwój technologii, yy, większy ruch na drogach. To powoduje, że te zagrożenia nie, jakby nie są stałe i opisane, to są, one są, ewoluują, one się rozwijają, jest ich coraz więcej. No i my jako straż pożarna musimy być przygotowani na te nowe zagrożenia, musimy być, ciągle się szkolić, ciągle się doskonalić, uczyć, żeby no, sprostać tym wszystkim wymaganiom, które niesie rozwój cywilizacyjny.
Trzeba ich chwalić, cieszą się ogromnym zaufaniem społecznym, najlepiej wypadają w rankingach badań, czego im bardzo serdecznie gratulujemy, zasługują na to, niosą pomoc w ciężkich sytuacjach, w wypadkach drogowych, których niestety jest dość dużo w Polsce. Są zawsze pomocni, uczynni. Za to im dziękujemy i bardzo serdecznie gratulujemy im tej wspaniałej pozycji w rankingach wśród służb mundurowych.
Moja mowa, krótka mowa. Niechaj żyje Straż Ogniowa. Ja już kończę, ja już złażę. Niechaj żyją wszystkie straże. Dziękuję.
T V Podkarpacie kropka P L.